Siemanko, witam na kanale i w kolejnym filmiku. Tym razem będzie to seria Droga do 150 metrów i dzisiaj sprawdzimy sobie, jak daleko jestem w stanie rzucić na tą chwilę. Zaczniemy sobie od kilku rzutów rozgrzewkowych i później przejdziemy do prawidłowego rzutu. No dobra, to zaczynamy. Od razu powiem, że mój taki rekordzik prywatny i raczej z gierki jest to około 120 metrów, więc oczekuję, że dzisiaj uda się to przerzucić. No zobaczymy. Dobra, zaczynamy. Nie, to stabilne. No, to niestety też. Oj nie, za nisko. To też, ale lipa. Wróci. Całkiem nieźle. O, właśnie tak. Pełny locik. Ekstra. O, właśnie. To jest dobre. Weźmy telefon i zmierzymy sobie niestety udiskiem, co może być niedokładne, ale powinno być git. No dobra, mamy takie plus minus 10 metrów i zobaczymy, gdzie najlepszy poleciał. Mam nadzieję, że chociaż te 120 będzie. Jeśli tak, to super, to znaczy, że mogę dzisiaj jeszcze dalej rzucić. O, tu mamy pierwszy. O jest, ten niestety tylko 70. Dobra, szukamy następnych. Dobra, tu już mamy 90. O, sobie odłożymy tam. No dobra, tu już mamy 100, 106 metrów. No, 107. Dobra, następny jest obok. No tak samo. Ze 107. Idziemy dalej. Tu już chyba będzie lepiej.
Tak, tutaj mamy 100, 115. Okay, zobaczcie sobie. 115 metrów. I idziemy do następnego. Dobra, następny. To już ostatni. I czekamy, czekamy. Bo jest 123 metry. Okej, ładnie. Ładnie, ładnie. No dobra, mamy pierwsze 125 metrów, więc lecimy po 130 i tak naprawdę zacznie się zabawa, ponieważ powyżej 130 to już będę musiał ładnie trenować, ale wszystko będę na bieżąco opowiadał, co jak robię, żeby sobie złapać ten dystans. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj przekroczyć te 130. No zobaczymy. Jeśli tak, to będę mega zadowolony. A jeśli nie, no to trzeba trenować i cały czas rzucać. Dobra, lecimy drugą seryjkę. O, nie zabrałem jednego dysku, ale dobra. Zbierzemy go na następną serię. No to lecimy. O nie, znowu to samo. No to nie jest dysk do dobrego dystansu. Jest mega stabilny. O, właśnie tak trochę. O, znośnie. Ze 100 parę metrów. Ale rzut był tragiczny. O tak. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Dobra. Zobaczymy, jak nasz Shrike poleci. Troszkę krócej, ale też fajnie. Dobra, grejsik obity. Jest lekki hajzerek. Dawaj, flipuj, flipuj. Nie. Słabiutko, słabiutko. Dobra, flip i trasher. O, właśnie. Dawaj, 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 kręć, kręć, kręć. Nie, złapał. Niestety złapał drzewko. Dobra, balista. Lekko flippy.
O, właśnie tak. To był dobry rzut. To było to. To było to. Dobra. Lecimy, zobaczymy, ile tam wyszło. Może udało się pobić rekord. Także zaraz zmierzymy. Dobra, mamy pierwszy, jeden z dalszych i jest 120 metrów. Ale jeszcze gdzieś tu leży balista dalej. Tylko jest. Dobra. I tutaj mamy, jest balista. Hop. I tutaj mamy dokładnie 100, znowu 125, 6. Więc całkiem nieźle. Na razie nie udało się dobić do 130, ale myślę, że jest to mój rekordzik. 126 metrów. No mogłoby dojść już do tych 130, no nie obraziłbym się. Ale jeszcze ostatnie rzuty, ostatnia seryjka. No i zobaczymy. Także wracamy na nasze tee. Oj. I zrobimy sobie ostatnią seryjkę. Ostatnia seryjka, na razie 126 metrów. Już jestem trochę zmęczony niestety, ale próbujemy dobić do 130. Mam nadzieję, że się dzisiaj uda. Jak tak, to będę mega, mega zadowolony. Lecimy dalej. Znowu to samo, ten dysk nie lata. To jest destroyer, ale jest tak stabilny. Nie, za wysoko chyba. O, takie 100 metrów. Oj nie. To stabilnie. Niedobrze, niedobrze. Może zbyt płasko. Oj, chyba szukanko będzie w krzakach, ale dobry dystans. Dobry, dobry. A, nie flipnie.
Tragedia. Teraz balista, ta co leci 126. Zobaczymy, czy uda się to pobić. O nie, już chyba brak sił. No niestety, tu chyba rekordu nie będzie, ale zobaczymy, co tam Grace poleciał. No dobra, mamy pierwszy najdalszy. Jest to Racer. Hop. I poleciał na 113 metrów, więc nie tak źle. Ale idziemy, już widzę Grace'ika. I Grace'ik. Zbliżamy się. Hop. I mamy ile? 122. No nie udało się, ale i tak dobrze. Na dzisiejszą chwilę mamy 126 metrów, co jest i tak zadowalające. Aczkolwiek tych 4 metrów brakowało. No i niestety. Ale będziemy to poprawiać. Także postaramy się. Postaram się Wam pokazać moją drogę do 150 metrów. Niby niedaleko, niby niedużo brakuje, ale jednak. No i co? 125 metrów, 6 w sumie. Jeszcze nam troszeczkę brakuje, całe 24 metry, więc będę pokazywał Wam całą moją drogę do 150 metrów. Pewnie ona trochę potrwa, myślę, że spokojnie z 10 dobrych odcinków. Będę Wam pokazywał, co staram się zmienić, bo naprawdę jest dużo do zmiany w mojej technice ogólnie. Na razie za bardzo siłowo rzucam, więc trzeba troszeczkę nagrać techniki i takiego lekkiego ruchu. Także widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku z serii. No i tyle. Zapraszam do oglądania następnych filmików i do zobaczenia. Siema.